Siemano, prosto z Manchesteru. Sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty został otwarty co prawda jakiś czas temu, ale ode mnie pierwszy odcinek wlatuje właśnie dzisiaj. Zapraszam serdecznie do wysłuchania. Mamy nowy sezon, nowy skład Manchesteru United i nadal jest to samo co było. To znaczy nie, no to by było nieuczciwe. W zeszłym sezonie na start zaliczyliśmy dwie porażki, tutaj mamy zwycięstwo i porażkę, więc jest zdecydowany progres. Ale już tak serio. No nic, nic się nie zmieniło w stosunku do poprzedniego sezonu, kadra nadal jest niekompletna, transfery do drużyny wydają się niekoniecznie takie, jak powinny być. O ile wymiana De Gea była obowiązkowa, coś się skończyło, Onany nie będę tutaj za bardzo oceniał. Super gra nogami, to jest chyba w tej chwili ważniejsze dla wszystkich trenerów i drużyn niż rzeczywiście umiejętności bramkarskie, no ale nieważne, do niego nie ma się o co przyczepić. Højlund. No fajnie, młody, perspektywiczny napastnik. Szkoda, że nie może grać w piłkę. No cóż, no oby to się zmieniło, oby on faktycznie pokazał, że był warty tych ogromnych pieniędzy, które na niego zostały wydane. Daje chłopakowi szansę. Mason Mount. O mój Boże, jak w ogóle, kto wpadł na pomysł, żeby go kupić? Jest to odpad po prostu z Chelsea, jeszcze za grube pieniądze. Gość miał w karierze, nie wiem, może jeden naprawdę dobrze udany sezon i po prostu już zjeżdżał w dół, mimo młodego dosyć wieku, dwadzieścia cztery lata. No chłop jest cieniem, nigdy nie dobił do poziomu, jaki mu wszyscy wróżyli, że to będzie jakiś diament angielskiej piłki. No i on przychodzi jako zbawca tutaj dla drużyny, no paranoja. Nie chcę tutaj tylko narzekać w tym odcinku, ale prawdopodobnie tak będzie, bo po prostu, no źle, ja mam wrażenie, że to wszystko nadal jest prowadzone bez jakiegokolwiek pomysłu. Nadal są popełniane te same błędy, co w zeszłym, w zeszłym sezonie. Marcus Rashford gra na szpicy, chyba już wszyscy to wiedzą, nie wiem, może tylko Erik ten Hag nie wie, to nie jest napastnik. On traci wszystkie swoje atuty, grając jako dziewiątka. No ale cóż, myślę, że nie powiem głupoty, jeżeli stwierdzę, że to jest jeden z najlepszych lewoskrzydłowych w tej chwili na świecie. No może nie w takiej formie, ale ogólnie. Natomiast my marnujemy, wystawiając go na ataku. Na lewym skrzydle ga- gra Garnacho. Fajnie, chłopak utalentowany. No szkoda, że jeszcze nie dowozi na tyle, żeby grać w pierwszym składzie. Antony, ja w ogóle nie będę komentował. Dla mnie to jest flop transferowy i dopóki on naprawdę nie zagra porządnego sezonu, to ja nie zmienię zdania. Dla mnie to jest pomyłka transferowa i to jest jakiś żart, że on w ogóle gra w tym klubie. Jeszcze ten jego charakter, masakra. Sancho, fajnie, uniwersalny skrzydłowy, który tak samo źle może zagrać na obu skrzydłach, jeszcze dodatkowo jest jakiś pomysł wystawiania go na jako fałszywą dziewiątkę. Może to by wreszcie wypaliło, może to jest jakiś pomysł. Ja cały czas będę forsował, dajmy szansę młodym chłopakom, dajmy szansę Hugillowi albo McNeilowi, to są przynajmniej napastnicy. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało z jakimś typowym napastnikiem, nieważne czy on ma tam osiemnaście czy dwadzieścia lat. Højlund też nie jest wybitnie stary, a kupujemy go jako potencjalnie naszą główną dziewiątkę. Dajmy szansę chłopakom z akademii.
Początek sezonu, forma naszych piłkarzy to jest jakiś koszmar. To, jak fizycznie wyglądają Shaw czy Casemiro, to jest jakiś żart. Ja nie wiem, czy oni się zajechali na treningach, czy to po prostu jeszcze wakacje trwają dla nich, ale forma i przygotowanie do sezonu to jest po prostu poziom, nie wiem, okręgówki nie będę tu obrażał, bo nie wiem, jak w okręgówce to wygląda, ale w United wygląda to bardzo źle. Lisandro Martinez, ławeczka. Ławeczka natychmiastowo nie gra Lindelof, bo dwa mecze i katastrofa jedna za drugą. No jest źle, jest źle. Bardzo nie podoba mi się to, jak ten odcinek będzie wyglądał, bo to będzie moje narzekanie i marudzenie, ale cała sytuacja wokół klubu jest po prostu fatalna. Przez całe lato ciągnęła się saga pod tytułem Manchester United jest na sprzedaż. No cóż, pasożyty nadal są w klubie, ani szejkowie, ani Ratcliffe nie przekonali ich do sprzedaży klubu, no i mamy to, co mamy. Sytuacja z Greenwoodem, która po prostu dla mnie to jest jakaś komedia, bo chłopak ma marnowaną karierę, oczywiście po części przez swoją głupotę, ale on powinien natychmiastowo zostać przywrócony do składu. Skoro rzekoma ofiara potrafiła mu wybaczyć i związała się z nim na dłużej, dodatkowo robiąc sobie z nim dziecko, dlaczego cały świat ma go grillować za to? Zapomnijmy, wróćmy chłopaka do składu. Podejrzewam, że się przyda. Nie ma co jeszcze spisywać tego sezonu na straty, różnie może być, wiadomo, to jest tylko początek. Tak jak mówię, w zeszłym sezonie przerżnęliśmy dwa pierwsze mecze. Tutaj jednak poszło troszeczkę lepiej. Kontrowersyjna ta pierwsza wygrana z Wolves, szczerze mówiąc to niezasłużona, bo Wolverhampton wyglądało lepiej niż Manchester United. No i jeszcze niepodyktowany rzut karny po faulu Onany. Ale z drugiej strony w meczu z Tottenhamem nam to odebrali, bo ciężko sobie wyobrazić bardziej oczywiste zagranie ręką niż to, co się zdarzyło po strzale Garnacho. No ale cóż, w tej chwili chyba już nikt na świe- nikt na świecie nie wie, kiedy jest ręka, kiedy nie jest ręka, kiedy należy się karny, a kiedy się nie należy. Ciekaw jestem interpretacji tego zagrania, gdyby ten piłkarz był ostatnim obrońcą i wybiłby to centralnie sprzed samej bramki, czy też sędzia wskazałby na rzut rożny po interwencji i konsultacji z V A R-em. No ale okej, nie ma co na to zwalać, bo Bruno Fernandes też powinien strzelić bramkę z pięciu metrów, miał czystą sytuację do strzału głową, no niestety wywalił piłkę w trybuny. Jezu, taki powrót. Myślałem, że wybiorę sobie jakiś trochę lepszy sposób na powrót tego kanału, na takie wylewanie mniejszych żalów, może po jakimś zwycięstwie, no ale nie, musiałem to już nagrać. Bardzo tęskniłem za tym, brakowało mi tego. Fajnie znowu usiąść przed mikrofonem w moim tutaj na szybko zaaranżowanym studio, w pokoju mojego dziecka swoją drogą. No i tyle, dobra, nie będę się tutaj nie wiadomo jak pastwił nad tą drużyną. Jest to dopiero początek, dajmy im jeszcze czas, dajmy czas Ten Hagowi, może to wszystko jakoś się ogarnie, wróci drużyna na dobre tory, może on znajdzie wreszcie jakiś pomysł, żeby coś zmienić w tej grze, bo na razie jest troszeczkę kiepsko, ale mam nadzieję, że będzie lepiej.
No i widziałem już tam jakieś delikatne plotki, że szykuje się transfer Amrabata, jest rozmowa o Verrattim, zaczynają się panic buy, jak to mówią w Anglii. No mam nadzieję, że nie, że nie dojdzie do jakichś tutaj ruchów takich, żeby kupić po prostu byle kogo, żeby tylko byle ktoś wszedł, bo jest nagła potrzeba, bo się dzieje źle. Jeżeli chcemy wydać na kogoś pieniądze, to poważnie się nad tym zastanówmy. To by było na tyle, do usłyszenia wkrótce. Cześć!